W 1904 roku Nowojorska Straż Pożarna przybywa do Stowarzyszenia Poszukiwaczy Przygód na Manhattanie z powodu pomieszczenia, z którego wydobywa się dużo dymu. Jednak gdy strażacy przybywają na miejsce, dym zostaje zassany z powrotem do środka. Jeden z mężczyzn dotyka drzwi i jego ręka zaczyna zastygać, więc jego partnerzy muszą go odciągnąć. Następnie strażacy wyważają drzwi i są zszokowani, gdy znajdują dziesiątki zamarzniętych ciał i wszędzie lód, podczas gdy nieznany język gra z fonografu. Wśród lodowych kolców tajemnicza postać w zbroi trzyma kulę zawierającą starożytne zło. Kiedy strażacy próbują go złapać, kula otwiera się i powoduje roztrzaskanie ciał. Wewnątrz kuli para oczu jarzy się złośliwością. W teraźniejszości Kali, jej chłopak Gary oraz dzieci Phoebe i Trevor przeprowadzili się do Nowego Jorku z Summerville, aby zostać pełnoetatowymi pogromcami duchów. Kali jest córką jednego ze starych członków zespołu pogromców duchów, więc stał się to rodzinny biznes. Przerażający duch uciekł z kanalizacji i sprawia kłopoty na całym Manhattanie, więc nowy zespół zaczyna go ścigać w samochodzie, uderzając w inne pojazdy pokrywami włazów. Phoebe wyciąga specjalne siedzenie, aby móc strzelać do ducha z blastera protonowego, ale jazda powoduje, że często chybia, a jej strzały kończą się uszkodzeniem różnych budynków. Gdy są już wystarczająco blisko, Trevor uwalnia zdalnie sterowaną pułapkę, ale to wciąż nie wystarcza, by złapać ducha. Następnym rozwiązaniem jest dronopułapka. Kali kieruje drona w stronę ducha i udaje mu się go złapać. Rodzina świętuje, a Gary rozprasza się, przez co traci kontrolę nad samochodem i uderza w stojak z rowerami miejskimi. Ludzie na ulicach nagrywają wszystko swoimi telefonami, a wkrótce zespół pojawia się w wiadomościach. Szkody, które wyrządzili, są postrzegane w negatywnym świetle, więc burmistrz Peck wzywa zespół do swojego biura, aby zbesztać ich za to, co zrobili miastu i za zabranie ze sobą Phoebe, która wciąż jest nieletnia. Następnie zespół wraca do siedziby głównej, która jest tym samym biurem, w którym pracowali starzy pogromcy duchów. Pamiętając groźby burmistrza, Kali i Gary decydują, że Phoebe powinna mieć normalne życie i zostaje wyrzucona z zespołu. Phoebe nie przyjmuje tego dobrze, ale jej skargi są ignorowane. Następnie Gary i Kali umieszczają ducha w jednostce izolacyjnej, co wymaga więcej wysiłku niż zwykle, ale nie wiedzą dlaczego. Na szczęście światło zmienia się na zielone, co oznacza, że duch został pomyślnie opanowany. W międzyczasie Ray ze starego zespołu pogromców duchów i Podcast prowadzą pokaz online z wykorzystaniem pewnego urządzenia. Mierzy duchową energię przedmiotów codziennego użytku, próbując znaleźć połączenie z zaświatami. Kobieta przynosi zegarek po zmarłym mężu, ale Ray nie uzyskuje żadnych odczytów, a Podcast po prostu rozbija go młotkiem. Później, kiedy Phoebe przyjeżdża w odwiedziny, odkrywa, że w ich sklepie po pokoju biega grupa małych bytów znanych jako piankowe ludziki. Uważa, że są urocze, ale Podcast rozbija jednego z nich, wyjaśniając, że są plagą.
Nagle do sklepu wchodzi Nadim, a sam widok jego pudełka sprawia, że wszystkie piankowe ludziki uciekają w popłochu. Pudełko zawiera kilka rodzinnych antyków, które Nadim chce sprzedać, a Ray jest natychmiast zaciekawiony kulą. Zauważając na nim glify, używa pewnego urządzenia, ale energia emitowana przez kulę powoduje przepięcie, które przerywa urządzenie i wywołuje krótkie trzęsienie ziemi. Zastygająca energia przemieszcza się przez ulicę i ostatecznie uderza w ścianę z pojemnikiem na duchy. Ray natychmiast kupuje kulę, a Nadim odchodzi z pieniędzmi tak szybko, jak to możliwe. Zauważając, że płomień na wózku z jedzeniem na zewnątrz nagle staje się większy niż zwykle bez powodu, w siedzibie pogromców duchów Gary znajduje uszkodzenie na ścianie i dzwoni do Janine, sekretarki poprzedniej drużyny, która obiecuje wysłać eksperta, aby to sprawdził. Na górze Trevor zauważa zielony szlam przeciekający przez dach i idzie na strych, aby to zbadać. Znajduje stos pustych opakowań po żywności, które poruszają się, gdy coś pod nimi drzemie, więc przygląda się bliżej i jest zszokowany, gdy znajduje Slimera, który wyskakuje, przelatuje przez Trevora i ucieka, przechodząc przez ścianę. Jakiś czas później zespół otrzymuje ostrzeżenie o duchach i wyrusza na misję, ale odmawia zabrania Phoebe. W końcu udaje się do parku, aby zagrać w szachy, ale nagle figury zaczynają się same poruszać. Pojawia się duch o imieniu Melody, a jej kształt wygląda na spłowiały, ponieważ zginęła w pożarze. Podczas gry Melody przyznaje, że ma duże szanse na przejście, ponieważ ma niedokończone sprawy. Następnego dnia parap Lars przychodzi sprawdzić uszkodzoną ścianę, a kiedy urządzenie się trzęsie, potwierdzają, że duchy próbują się wydostać. Były pogromca duchów Winston przynosi oryginalny projekt jednostki powstrzymującej, który został stworzony przez zmarłego ojca Kali. Dochodzą do wniosku, że jednostce kończy się miejsce po 40 latach gromadzenia duchowych odpadów. Winston informuje ich również, że wybuch, który spowodował trzęsienie ziemi, stworzył szczelinę, która może potencjalnie działać jako brama na drugą stronę, ponieważ oczywiście ten budynek nie wytrzyma długo. Winston zabiera zespół do tajnego laboratorium, w którym prowadzi Centrum Badań Paranormalnych. Zbierają się tu różnego rodzaju naukowcy, aby badać zjawiska nadprzyrodzone. Trevor ponownie spotyka się ze swoją przyjaciółką Lucky, który również tam pracuje. Za każdym razem, gdy Ray znajduje przedmiot z nadprzyrodzoną energią, wysyła go do laboratorium, a Lars umieszcza je w maszynie, która oddziela ducha od przedmiotu. Korzystając z oryginalnego projektu jako przewodnika, zbudowali również większy kontener, więc będą musieli zacząć przenosić duchy z kwatery głównej, przynosząc je z pułapkami. Nie wszystkie duchy są trzymane w jednostce, niektóre z nich znajdują się w specjalnych celach do dalszych badań. Phoebe jest przerażona czaszką, podczas gdy Gary i Kali cofają się, gdy duch wymiotuje na szybę.
Jest też opętany, który lubi przeskakiwać z urządzenia na urządzenie. Późnym wieczorem zespół otrzymuje kolejną misję i ponownie wyjeżdża bez Phoebe. W tym momencie przychodzi drugi telefon alarmowy, więc Phoebe i Podcast idą się tym zająć za plecami dorosłych. Udaje im się dotrzeć do restauracji i odkrywają, że duchem jest Melody, więc Phoebe nie ma odwagi strzelać. Melody natychmiast ucieka, a Phoebe reaguje zbyt późno, powodując pęknięcie okien. W międzyczasie w laboratorium Lars i Lucky pracują z obiektami Reya, gdy przychodzi kolej na kulę. Wszystkie duchy w celach czują się zaniepokojone. Maszynie nie udaje się usunąć ducha i nagle w laboratorium następuje skok napięcia. Niektóre okna celi pękają, a duchy zaczynają uciekać, ale w tym momencie Lars naprawia zasilanie i wszystko wraca do normy. Następnie chwyta kulę, ale jego ręka zaczyna zastygać. Lars upuszcza kulę tuż przed utratą ręki. Chwilę później Melody odwiedza Phoebe w jej pokoju. Phoebe oprowadza ją, a Melody prawie dotyka jednostki zabezpieczającej, ale zatrzymuje się w samą porę. Melody bawi się również zapałkami, więc Phoebe wyjaśnia, że to przedmiot, który zakotwicza ją w tym świecie. Okazuje się, że te zapałki wywołały pożar, który zabił jej rodzinę. W laboratorium kula wysyła mroźny podmuch, który ponownie uderza w jednostkę i odcina zasilanie w mieście. Podmuch przemieszcza się w pobliże Melody, która mówi, że pracuje tak szybko, jak to możliwe, ale wydaje się niezdecydowana, że musi wykorzystać Phoebe do realizacji planu. Następnego dnia Trevor zastawia pułapkę na strychu i przykrywa ją śmieciowym jedzeniem, po czym chowa się z gotowym blasterem protonowym. Slime wychodzi, by coś zjeść, ale zanim Trevor zdąży strzelić, miasto nawiedza kolejne trzęsienie ziemi. Zespół pędzi do jednostki zabezpieczającej i znajduje ogromną dziurę w ścianie, a także mróz dookoła. Następnie zespół wraca do laboratorium i dowiaduje się, że kula również zamarzła. Chwytając go narzędziem, Lars pokazuje kulę piankowym ludziom, którzy czują się tak przyciągnięci, że rozpryskują się o okno. Najwyraźniej kula może kontrolować duchy. Zamraża również niektóre urządzenia, gdy znajdzie się zbyt blisko. Zdesperowani Lucky, Trevor i Lars udają się do Nadima, który pokazuje im specjalny pokój swojej babci. Jest tam wiele antyków, takich jak dziwne rogi i zbroja z początku. Lars zdaje sobie sprawę, że wszystko w pokoju jest wykonane z mosiądzu, który może uwięzić duchy. Kiedy trio używa oroskopu na Nadimie, następuje silna reakcja, więc zabierają go ze sobą do laboratorium. Po podłączeniu Nadima do maszyny, były pogromca duchów Peter zaczyna zadawać dziwne pytania. Nagle rzuca długopisem w Nadima, który wpada w złość i powoduje wzrost pobliskiego płomienia. Gdy dochodzi do kłótni, a Peter rzuca kolejnymi długopisami, gniew Nadima rośnie, podobnie jak płomień, co oznacza, że ma on moc manipulowania ogniem.
W międzyczasie podcast przegląda nagranie, które zrobił w laboratorium i odkrywa dziwny starożytny język wydobywający się z kuli. On, Phoebe i Ray postanawiają skonsultować się z ekspertem i odjeżdżają na starym rowerze Raya. Udają się do nowojorskiej biblioteki publicznej i rozmawiają z naukowcem, który tłumaczy słowa z filmu, pokazując im rzeźbę na starej książce. Wieki wcześniej oszalały na punkcie władzy król szukał pomocy u potężnej istoty zwanej Garaka, która miała własne plany sprowadzenia nowej epoki lodowcowej. Przodkowie Nadima byli zespołem znanym jako Mistrzowie Ognia, którzy wykorzystali swoje umiejętności, aby uwięzić Garakę w kuli i ukraść rogi, które dały mu jego moc. Jeśli Garaka się uwolni, Nowy Jork doświadczy chłodu śmierci, który zabija ludzi zimną postacią z mrożącego strachu. Naukowiec pokazuje im również kilka woskowych cylindrów ze starymi nagraniami, w tym jeden ze Stowarzyszenia Poszukiwaczy Przygód na Manhattanie. Grupa ta uwielbiała kraść relikwie i wiele lat temu próbowała otworzyć kulę, która zabiła ich wszystkich. Grupa odsłuchuje nagranie i znajduje te same słowa z filmu. Nagle cylinder zaczyna się trząść i wyskakuje z maszyny, by wylądować w worku na śmieci, który zaczyna szaleć po bibliotece. Zespół zaczyna go śledzić, a kiedy Ray przechodzi między półkami, blokuje go ten sam duch biblioteki z lat 80. Grupa podąża za duchem na zewnątrz i znajduje go spoczywającego na posągu lwa. Ray próbuje po niego sięgnąć, ale nagle lew zaczyna się poruszać, ponieważ duch opuścił torbę, aby zamiast tego posiąść posąg. Podczas gdy ludzie uciekają i panikują, Phoebe bierze blaster protonowy z roweru i strzela do lwa, powodując jego eksplozję. Chwilę później Peck ogłasza, że zamyka pogromców duchów, co było jego życzeniem od dawnych czasów. Phoebe próbuje protestować, ale Peck mówi, że albo to, albo pójdzie do więzienia. Wieczorem zespół wraca do kwatery głównej i odkrywa, że cały ich sprzęt został zabrany przez policję. Podczas gdy Phoebe kłóci się z rodzicami, Ray pokazuje Nadimowi uszkodzenia w pomieszczeniu zabezpieczającym i mówi mu, że jest następnym mistrzem ognia, więc musi rozpocząć trening, aby uratować świat. Pierwsze ćwiczenie polega na przeniesieniu płomienia z zapalniczki na świecę. Gdy Nadim porusza ręką, płomień również się porusza, ale nie robi jeszcze zbyt wiele. Tymczasem Phoebe ponownie idzie do parku i spotyka się z Melody. Dziewczyny rozmawiają i nawiązują więź, więc Phoebe przyznaje, że chciałaby być duchem, co podsuwa jej pomysł. Idą do laboratorium, a Phoebe wchodzi do maszyny. Następnie Melody aktywuje ją, aby tymczasowo oddzielić swoją duszę od ciała. Procedura działa, ale Melody przeprasza i wygląda na smutną. Okazuje się, że pracuje dla Garaki, który nie może kontrolować żywych istot, a jedynie duchy. Ponieważ potrzebuje żywej osoby, aby otworzyć kulę, teraz może kontrolować ducha Phoebe, aby zmusić ją do wypowiedzenia słów. Duch nadal jest połączony z jej ciałem, więc powtarza również słowa, a kula zaczyna się otwierać, podczas gdy Melody wyjaśnia, że musi to zrobić, ponieważ jest to jej jedyna szansa na ponowne zobaczenie rodziny. Wkrótce kula rozpada się, a pokój ogarnia głęboka ciemność. Pojawia się Garaka i mówi, że zniszczy świat, podczas gdy jego moc zmusza ducha Phoebe z powrotem do jej ciała.
W tym momencie pojawia się Lucky i próbuje wystrzelić protonowy podmuch w Garakę, ale ten szybko zastyga i rozbija strumień, po czym znika. Podczas gdy reszta drużyny przychodzi uwolnić Phoebe, Garaka wchodzi do sklepu w budynku Nadima i zamraża sprzedawcę na śmierć. Następnie udaje się do mieszkania Nadima, gdzie odzyskuje swoje rogi. Gdy tylko je zakłada, odzyskuje swoją prawdziwą formę i całą moc. Wkrótce nad miastem pojawia się ciemna chmura i zaczyna zamrażać całą okolicę, powodując pojawienie się lodowych kolców, które niszczą mienie i zabijają ludzi bez litości. Zarówno stary, jak i nowy zespół zbierają się w kwaterze głównej, aby omówić pomysły, a Nadim popisuje się swoim treningiem, ale wciąż potrafi tylko podstawy. Na szczęście Lars ma trochę sprzętu w swojej furgonetce, więc drużyna zaczyna przygotowywać się do walki. Podczas gdy Lucky wskazuje, że ich broń nie wystarczy, biorąc pod uwagę to, co wydarzyło się w laboratorium, Phoebe przypomina sobie, że mosiądz może uwięzić duchy, a kula została wykonana z niego, więc zaczyna topić mosiądz, aby wzmocnić swój blaster. Na dachu Trevor i Lucky widzą trójkołowiec toczący się po opustoszałej ulicy, więc domyślają się, że to duch opętujący, który uciekł z laboratorium i pędzą z powrotem do środka, gdy burza na zewnątrz się nasila. Trójkołowiec uderza w drzwi, wyrywając je z zawiasów. Czerwone światło, które reprezentuje opętującego, uderza w znak pogromców duchów i sprawia, że spada, po czym wchodzi do środka i opętuje samochód. Pojazd cofa się, a wszyscy zeskakują z drogi w samą porę. Lars idzie do innego pokoju, ponieważ usłyszał hałas, ale to jeden z małych duchów z laboratorium, który strzela mu w twarz. Czerwone światło wkrótce opuszcza samochód, opętując papierowy samolot, a następnie wskakuje do pakietu protonowego Lucky. Podnosi blaster i próbuje zastrzelić Trevora, ale Gary go odpycha, a Nadim używa swojej mocy, aby przekierować wybuch przez okno. Podcast rozbija pakiet swoim młotem, a duch wyskakuje, by posiąść pizzę, ale zostaje pożarty przez Slimera. W tym momencie lód zaczyna pokrywać budynek kwatery głównej. Phoebe idzie do pokoju oddziału i znajduje Melody, która przysięga, że nie chciała nikogo skrzywdzić i chciała tylko zobaczyć swoją rodzinę. Wściekła Phoebe uświadamia jej, że nikt nie może pomóc jej żyć dalej. Melody musi znaleźć to w sobie. Garaka w końcu przybywa i blokuje drzwi wejściowe kolejnymi lodowymi kolcami, podczas gdy budynek zaczyna się trząść i rozpadać. Pogromcy duchów wystrzeliwują wszystkie swoje blastery protonowe w tym samym czasie, ale Garaka zamraża wszystkie strumienie w ciągu kilku sekund. Nagle pojawia się Nadim w zbroi ogniomistrza i próbuje użyć zapalniczki, aby przywołać płomień, ale to nie działa, ponieważ zużył całą zapalniczkę podczas treningu. Garaka chwyta zapalniczkę i niszczy ją przed wystrzeleniem eksplozji, która tworzy przepaść w podłodze i więzi wszystkich lodowymi kolcami.
Następnie Garaka wypowiada zaklęcie, aby uwolnić wszystkie duchy z jednostki, co powoduje, że ogromny podmuch energii wystrzeliwuje w niebo. Wszystkie duchy z jednostki uciekają i zaczynają terroryzować miasto, ale Phoebe nie widzi już Melodii. Biegnie na górę i strzela z blastera do Garaki, który nie może zamrozić wzmocnionej energii, więc zamiast tego strzela mrozem w Phoebe. Dziewczyna natychmiast zastyga, a Garaka próbuje wydobyć jej duszę, ale w tym momencie Melody pojawia się ponownie i zapala swoją ostatnią zapałkę. Teraz Nadim może stworzyć kulę ognia, którą strzela w Garakę, a silne ciepło topi lód w pomieszczeniu, uwalniając wszystkich. Phoebe ponownie strzela ze swojego blastera i ma trudności z ustaniem w miejscu z tak dużą mocą w rękach, więc jej rodzina pomaga jej go utrzymać, podczas gdy połączony wysiłek wzmocnionego wybuchu i kuli ognia Nadima obezwładnia Garakę. Podcast pędzi do samochodu i uwalnia drona pułapkę. Jednak ludzie z pianek również uciekli z laboratorium i zadzierają z nim, przez co traci kontrolę nad pułapką i pozwala Garace ją powalić. Starsi pogromcy duchów zdają sobie sprawę, że odkąd Garaka uwolnił wszystkie duchy, jednostka zabezpieczająca jest teraz pusta. Biegną do piwnicy, aby ją aktywować, a dzięki współpracy wszystkich, Garaka zostaje wciągnięty do jednostki, a światło zmienia kolor na zielony, potwierdzając, że złoczyńca został pomyślnie zapieczętowany. Następnie Melody daje Phoebe jej pudełko zapałek i żegna się, zanim w końcu rusza dalej. Zespół wychodzi i odkrywa, że cały lód się stopił. Pojawia się Perk, który próbuje ich ponownie zbesztać, ale wszyscy mieszkańcy okazują swoje wsparcie, a Perk nie ma innego wyjścia, jak tylko grać razem, pozwalając pogromcom duchów na razie funkcjonować. Teraz wszystkie duchy uwolnione przez Garaka są luźne w mieście, więc zespół wraca do akcji, aby rozpocząć sprzątanie. Wychodząc, Phoebe po raz pierwszy nazywa Gary'ego tatą. Jakiś czas później, gdy kierowca ciężarówki zatrzymuje się na stacji benzynowej, piankowe ludziki wykorzystują okazję, by ukraść jego pojazd. Subskrybuj po więcej takich filmów, włącz powiadomienia i zostaw polubienie, aby pomóc w rozwoju kanału.